Nie, nie, nie! Zabij dynamikę! Ja pierdolę.
Nie.
Przecież to jest...
Mogę ci to wszystko zmontować.
A już się to nagrywa.
Okej.
Okej. Okej. Dobra, no to można grać, nie? Nic tak naprawdę nie przepadło mnie. Przezwyciężę. To tylko gra w końcu XD, nie? Tak jak ludzie mawiają, bardzo mądrzy. Dzisiaj o 20 w ogóle zapraszam na Squeaka. Zaproszę go i będziemy rozmawiać na temat polityki.
Nagrasz to?
Tak. I będziemy z nim gadać, jaki piszesz ty dobry APO, nie? Będziemy też gadać o pożarach. Będziemy, no, transmisji to za mocne by było, jakbym powiedział, ale odcinek będzie. Także ten da mnie, no, żebyście wiedzieli oczywiście, nie, że będzie taki, O, i będzie ten, potem też jeszcze dzisiejszego dnia ten odcinek, że chcesz quick. A, to tak trawka rośnie, jak wiecie. Nie wiem, czy powąchaliście to powietrze. <laughs> Nie wiem, czy słyszycie ten głos, ale to cały czas znowu nagrywamy odcinek z Brawl Starsa w tym samym miejscu, co pierwszy opening. Prawie tutaj nagrywamy odcinki z Brawla w Inowrocławiu. Na ulicy Długiej 44A. A na szczęście tutaj nie mieszkamy, nie? Ej, żyjesz? Bo Piper mnie atakuje. O, jesteś. O, dziękuję, Max. Tylko nie zabijaj mnie. Ty, Colt! Nie, nie, nie! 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 Nie, nie, nie idź! W ten trujący dym, nie idź, nie idź! Nie! Dzięki! Dziecko jeszcze przyszedłem. Wow, wow, ja tu szłam, nie? Słuchajcie. Nie, to przykro mi. Ale no, ja nie potrafię. Wszyscy nie mogą się doczekać. Bo ja jestem przecież najlepszym youtuberem, wszyscy mi mówią. Na pewno Kuba, dzień dobry, 320 jest na pewno bardzo oburzony na Dominikę. Na cyfrowego Praśnika. I na cyfrowego Jity.
Stand back! Trained professional here.
Także Kuba, no przesadził dzisiaj trochę, tak można powiedzieć. Kuba.
RODO, jak chcecie wiedzieć, nie ma i nie będzie. Tak zadecydowałem. Ja jak widzicie w krzaczkach sobie chodzę, żeby jak najwięcej pucharków zdobyć. Niekiedy takie dymy sobie zabiorę z podłogi. A to są chyba powyrcub. Ej, ej, big baby baby. Be paper. Be paper. O, okej. No to odcinek. To przecież mogę zmontować się tamten odcinek. <laughs> Przecież jo. To będą takie. To kurde, jak tym przechodzi? To będą takie, no, nie, takie dwa w jednym, nie?
Dwa w jednym.
Kurde. Powracaj szybko. Mam nadzieję, że będzie. O, są trzy drużyny, takie jak są. Zabiłem! To jak to możliwe? A zabiłem tak szybko.
Jedno życie.
To?
A ten team.
No. Chyba my. O. Dobra. Bardzo fajnie się dobija. O, ten bus to taki ratownik, jak widzicie, nie? Bym chciał na odcinku do 17 rangi dobić. O, może pokażę wam klub. O, zobaczycie od razu na wiadomości, jakich chcesz Squeaka powykorzystywał. Dobra. A. Hadesiko2009.pl. Zapraszam wszystkich na live, na kanał Kuba Dzień Dobry 320. Chcesz Squeaka? Mam gadżet do Leona, ale mam zakaz. Elo, elo, kilka kropek, smutna buźka. Chcesz Squeaka? Nikt cię nie lubi, elo, elo, co chcesz? Mam Squeaka, mam Gracjan. Elo, znak zapytania. Chcesz Squeaka? Mam Gracjan. Elo, co? Chcesz Squeaka? Ma Gracjan. Protaku. Ten, kto jest Gracjan, to 4 gwiazdki. Gówno. Dobrze. Chcesz Squeaka? Niejaki Olek dał mi konto użytkownika Olek, to jest legalne. Kupowanie kont użytkowników jest nielegalne. Chcesz Squeaka? Witamy w PiSie. Bardzo kocham PiS.
Naprawdę, ja PO nie lubię, nie? Cyfrowy prosik. Fat, what? Coś Quicka. Przecież PO zacinam się i bardzo... Ja też nie lubię PO, nienawidzę wręcz. Kocham PiS. Nienawidzę PO, ja też nienawidzę, kocham PiS. Cyfrowy prosik, znak zapytania. Chcesz Quicka, PO. Ja, o której możecie wyjść? Cyfrowy prosik, ja o 16. Dobra. <laughs> A tutaj będzie śmiesznie. Chcesz Quicka będzie mówić o pożarach i o sprawach politycznych. Do widzenia o 20:00, mili politycy. Hadesiku 2009. Kilka kropek. I potem pisze. To nic osobistego. Gracz cyfrowy prosik został zdegradowany przez gracza Hadesiko 2009. Pa! Gracz cyfrowy prosik został wyrzucony z klubu przez gracza Hadesiko 2009. No nie wyobrażam sobie takiego zachowania. Dzisiaj z Quicka graliśmy sobie i to <laughs> wygraliśmy. <laughs> XD. O, zabiłeś kogoś chyba. Tak jak widzę tutaj takie dwie piramidki tutaj wyskakują nad człowiekiem, nad postacią. Wow, osa leciała. Cyfrowy prosik boi się odzywać. <laughs> O, trzy drużyny, super. Wygramy to. O kurde. Łe. Edgara bym chciał pokonać.
Jest tu Edgar?
No jest. No tu, goni mnie, kurde.
Łachako.
Zabiłem go. A nie, ty. <laughs> Ej, nie, nie, nie. Ej, co ty? Co ty? A, no dajesz radę. <laughs> Boże. A ja nie mogę ciebie zabić, bo to jest czarna dziura.
Dziura?
No.
Kis, oki.
O! Widzę, że Edgar. To idź na tamtego, ja pójdę... O Boże, myślałem, że na El Primo pójdę. <laughs> Dobra, po El Primo. Zabij go, zabij! Co to będzie? Pierwsza drużyna, ja! Wszyscy się zabili. <laughs> Ja.
Yay! Woohoo!
Ten odcinek będzie jeden z najlepszych.
No. <laughs> Wszyscy się zrobili. Na pewno cyfrowy Brasik parodię będzie chciał kiedyś tego odcinka zrobić. <laughs>
Ktoś obserwuje, jak gramy.
My też. Tutaj lubią O kurde. On będzie się kręcił, bo ma ulta załadowanego. Boże, sprawdzam krzaki wszystkie.
Jak się nazywa B?
Akabi.
No tu jest.
Tak, jest ktoś?
Jest B.
Gdzie? Kurde, co to za postać? Zabiłem ją. Max to był.
I tak, to jest Mr. Luigi, jakaś zagadka.
Dobra, to bij tego kogoś.
Jak się nazywa ta B? I co to ten
Był. Ej, ej, ej. O, dzięki. Możesz to zrobić? Proszę, zabij. Jest. Ło.
Jest.
Jeszcze ostatnią rundkę sobie nagramy. I kończymy odcinek na dzisiaj. No, 17:33, za 2,5 godziny będzie Squeaka będziemy nagrywać ten program.
Jaki?
No, o pożarach i o polityce, jakiej piszesz, to dobra, pełnie. Wow!
Na grupie na Messengerze napiszę, żeby każdy obejrzał.
No. Ten odcinek będzie miał około 20 minut pewnie. Bo ten ma 11, 12, a tamten miał 5 minut. To takie 20 minut, ne. Będę musiał ten kod na pewno wpisywać.
Ło,
Lubię te kody do YouTube wpisywać, żeby filmy wysłać. Dużo myślenia. Ło, Squeaka, pokonam go. Squeak. <laughs> O, jak tak. A ty! Zabiłem! Widziałeś? O kurde. Ja go pokonałem. Nie, po tobie, nie? Nie! To... Ach, kurde. Dobra. To tutaj kończymy na tym etapie odcinek na dzisiaj. To co? To pa! Za tydzień, a gdzie za tydzień w przyszłym tygodniu będzie następny, pa! No witam, to jest następny odcinek z Brawl Starsa. O, mogłem kupić sobie to. To mogłem kupić, ale nie mam gemów. Tyle. Takie Boże, i przybrania są, że gemy. Takie, no. No i fajniejszy to jest ten. Daryl maskotka za 39 gemów. Fajny, nie? Ale wolę na to, na ten, na karnet zadymiarski wykorzystywać do celów edukacji. <laughs> Smutne.
Elo. To jest smutne.
<laughs> A, że ciebie nie ma w klubie. <laughs> X. A, ktoś tam śpiewa. Idę po super poła. Tu. <laughs> Teraz odcinek będzie dopiero w poniedziałek pewnie, nie? Zapewne. Będę zajmował się playlistami. Posegregować jakoś do porządku to trzeba. Te filmy. No. Wow! Coś leciało, ludzie. Ratunku. Coś mnie gryzie. Ty zginąłeś. Jak?
Nie wchodź w te krzaki.
Jo.
No bo...
Jo, tak to jest. <laughs> Taki ktoś jak demon. <laughs> No, duchy.
Kto jest demonem?
<laughs>
Ej, gościu, jakiś się nazywa KCD Papel.
O, o, o! O, Maxa zabije, a nie, <laughs> nie zabiłem. O jak? Za jednym razem ciebie zabił? <laughs> Smutne. O, 69 poziom mam. Tak w poniedziałek bym chciał już mieć 12 tysięcy. To albo w piątek nagramy odcinek. W piątek! Jo.
Idź tam.
Dzisiaj zajmę się wysyłaniem.
Chcesz squeaka?
Mam nadzieję, że zrobi ten odcinek.
Czat klubowy będzie cały zasypiony.
<laughs> No!
Już to czuję.
Kuba będzie się cieszył.
Za karę.
No, o, El Primo to tam gówno.
El Primo, El Primo, waga ciężka, rzadki, pamiętam.
To prawie mnie zabił, nie idź w te krzaki. O. <laughs>
<laughs>
Jezus, a jak szyba się darł, jak dropnął El Primo, nie? O, <laughs> o Boże, Dominik.
On się dał?
No!
Wiesz?
Pamiętam to. Do 400 pucharków może zagramy. Na tym odcinku. Pod Superpoła idę. <laughs> Widzę, że cyfrowy i ty też idzie. <laughs> X, D, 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 D.
To było XD. To co ja zrobiłem.
Co?
To co ja zrobiłem, to było XD.
<laughs>
Zabiłem team 1.
Ty. A nie, no jeszcze nie widać. Nie ubyło żadnej drużyny. <laughs> Hej, za chwilę może nas ubyć. <laughs>
A to byłem dwie osoby jakieś.
Idę ci pomóc. O! Na Nani pójdę może. O kurde, Bea. Nie, nie, nie idź. Nie, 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 nie. Po tobie, nie, po tobie to jest. Ja teraz nie zginę. Okej?
Mhm.
Okay? <laughs> Nawet nie wiem, gdzie jestem. <laughs>
W poprzednim odcinku byłeś śmieszniejszy ogólnie.
No bo tutaj są te bloki. A ludzie na pewno by wyjebali. <laughs> Akurat można przeklinać na odcinkach, bo niektórzy przeklinają, tak. Także niektórym no to nie robi różnicy, czy przeklinać, czy nie. Nie, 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 nie. Ja. Nie, nie idź w te krzaki, uciekaj. Nie. Uciekaj, aż...
Gadżet Sweet Dreams mi pomógł.
Wow. Dominik, nie. Wiesz, że to było smutne? Smutne, płaczę. Ty nie, no czemu nie możemy teraz dobić? Po jednym pucharku. O, a ty zero masz. Ty.
Oberwanie chmury. Nie ma na...
Gdzie? No ty samolot leci.
Ale ma chmury.
No, nie ma chmur.
Idź po tamtego Power Cube'a. Albo dobra ja.
To ja do tego pójdę. Widzowie na pewno tak dobrze nie grają jak ja. I ten cyfrowy i ty. Dobra, na Leona pójdę, albo na Edgara. Wszystkie te postacie akurat. O kurde, Leon mnie zabił. A już mnie tak mało życia, HP. Na Bill! Idź. Aż czerwony się zrobiłem, jak widziałem, że ciebie w kółko obezwładnili. <laughs> Zabiłem jednego! Nani. Przecież dzięki Nani. <laughs> Jezu. To gdzie ty byłeś? Zginąłeś? Bo u mnie głowa Nani leciała na kogoś.
Ostatnia runda.
Dobra, ostatnia runda i kończymy odcinek na dzisiaj. Dzisiaj tak około 3 odcinków wrzucimy pewnie. Jak czy Squeaka.
Dzisiaj nagramy.
No.
Nie, w tym ostatnim nie będzie niestety.
No, w piątek będzie. Bo nagramy. Nie wiedziałem w ogóle, że tu ma taki dziwny gadżet.
Ma. I może rozwalić ścianę swoim kultem.
Czy coś takiego może postawić? Takie gówno. Dobra, nie bój się. Nie płacz. Lecz mnie. A, to nie leczy. <laughs> Dobra. O kurde, coś po mnie chodziło na pewno. No.
Sweet dreams.
Sweet. Kurde, komary zaczynają gryźć. Czyli jebać. No, do 19 najlepiej tylko na dworze być, bo potem już komary zaczynają gryźć. Po 18:35.
Za chwilę będzie właśnie 18:35.
No, już jest u mnie. 18:34 u mnie jest. O kurde. Stu by mnie zabił.
Stu.
Ty, ale ten Max ma długi ogień.
A to nie jest Max, to jest...
A no. Kurde, Dominik! <laughs> Co ja? <laughs> Dobra.
O, mam zrobionego questa.
Tak? <laughs> Dobra, kończymy na dzisiaj odcinki.
A może otworzę skrzynki, bo mam dwie.
Okej.
Big box. A nic.
Nie ma nic.
I mega box.
Megabox nie ma.
Nic.
Okej, dobra, to kończymy na dzisiaj odcinki. To pa!
Pa.